Hej, z twentyfourth, a dzisiaj Resident Evil cztery, czyli wasza ulubiona seria na kanale, którą wiem, że bardzo lubicie oglądać. Yeah, e, jak sami pamiętacie, w poprzednim odcinku nie pamiętam, co zrobiliśmy, ale chyba pokonaliśmy te dwie laski z piłami, tam, tak. E, więc teraz jesteśmy tu. O kurwa, gdzie my jesteśmy? O nie, nie gadaj mi nawet. Nie gadaj mi nawet. A nie, dobra, już pamiętam. Wszystko jest w porządku, pamiętam, że... O kurwa. Wszystko jest w porządku. E, pamiętam, że w zeszłym odcinku pokonaliśmy te dwie laski z piłami. Nie stękaj to. O Jezu, co ty robisz? Wstań. Dziękuję. I przyszliśmy tutaj i dostajemy zapis. Jestem bardzo ciekaw. Znając życie, wie, wiecie kto. Nie, ale tak szczerze obstawiam, że albo to będzie Luisserra,
Be careful.
albo będzie ten gigant. Gigant, wiecie, ten wysoki gościu z kapelutkiem. A po tym, co nasza kochana... He's bleeding. Oh my fucking Christ.
Cease your pointless struggling. Abandon your body to the will of our God.
Nie rób tego.
You're a shitty missionary. You know that?
Oh, Almighty, grant me the strength to crush your enemies.
Mam nadzieję, że...
Bitch. Ashley, run!
Okay.
Mam nadzieję, że on tutaj... Że nie będę musiał walczyć z...
Hasta luego.
Uuu. Bye bye.
God, I thank you for your gift.
That's nasty and disgusting.
You want to get ugly? Let's get ugly.
Stop! Po pierwsze, nie wiem, czy na niego to będzie działać. Po drugie, yy, mogę może tak... Kurwa, aha. Wiecie co? Zaryzykujemy, tak? Zrobimy tak. I teraz equip, i teraz zrobimy reload. Zanim to się zreloaduje, to będzie miną wieki. Jednak nie winą wieki. Więc zrobię to bardzo szybciusio. Ej! O! Nie ewade'nąłem tego, to było głupie.
Oh, beautiful.
A, pięknie. E! U, u, u. E, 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 climb, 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 climb. Hejo! Hej, it's me twentyfourth. Szybko skacz, skacz, skacz. Skacz. BUM! Spierdalaj mu to. Pięknie, łatwo z dziadem. A teraz wejdź na to, bo on tu biegnie. Jest za... O, o, dzięki. To było miłe z twojej strony. Ale wiem, że on tu zaraz wejdzie, prawda? O kurwa mać. Dobra, wiecie co, ja będę się musiał zaraz uleczyć. Combine może nie egzaminuj tego kurwa. O kurwa. Flash grenade, to jest coś, czego potrzebujemy. Equip. Rzuć mu to. Masz? Nie no, equip. Boom. A w oko trzeba mu napierdalać. Uuu, w oko. To nie jest koniec walki, prawda? On, on żyje nadal. Jak chuj. To było oczywiste. O kurwa mać. Co to kurwa jest? Nie, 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 nie.
Guess your tap dancing days are over.
Zginiesz, idioto. Wiem, że na E jest evade, tak. Wiem, że na E jest evade, tak. Tak zwany evade. Nie wiem, czy mam w niego strzelać. O kurwa. O mój kurwa, ja nie wiem, jak ja to przeżyję. Ja nie wiem, czy jestem na niego gotowy. Ja nie potrafię sobie z nim poradzić, like. Ominąłem, dodżnąłem pięknie. Dawaj te beczuszki. O! O kurwa, szybko przeładowanie. Weź te beczuszki, to ja w ciebie, to ja z chęcią je rozwalę. O! To zmienia postać. O kurwa. E! Kliknąłem E. Kurwa, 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 E, E, E. A mogę tu wejść, mogę tu wejść. Jak pięknie, jak pięknie. Aha, czyli on mnie nadal może tutaj. Spierdamy go. Spierdamy go. Boom.
Running out of options, huh?
Running out of option. No ja bym się zamknął na twoim miejscu. I wydaje mi się, że to będzie o wiele lepsze niż... Jezu! Jezu, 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 Jezu! O mój. Zostaję... No to teraz ja... O fuck. Zostaję bez jakichkolwiek... Kliknąłem E, pięknie. Weź to.
Pięknie, pięknie, napierdalaj go, ale napierdalaj go, boom! Pierwszy, drugi raz. O Jezu, nie kucaj mi, dlaczego ta gra mi to zmieniła? No żeż ty kurwo głupia. Gdzie on jest? Tam jest. Fuck! Napierdalaj. Dobra, dawaj. Boom. He's not the chosen one. Rzucaj! Pięknie. Pięknie! Pal się! Szmato. Burn. Pięknie. Mm. Oh no.
Leon!
O nie. Co on robi? No stupid.
Leon! Quick! This place is coming down!
Uh, uuu, Mendez.
Give my regards to your god.
Leon, hurry!
Abyś się nie patrzył za siebie, kretynie, żebyś szybciej wyszedł. Tak tylko mówię.
You're welcome.
Is it nothing?
Thanks.
Ale spoko. Oczka mnie bolą, wiecie? Hmm, chyba sobie muszę przeładować moją broń.
This fire's bound to catch their attention. Let's keep
Ta, ta, let's keep moving. Ale ja najpierw muszę sobie, kolego, skraftować.
moving.
Uh, Leon, I'm not gonna turn into one of them, right?
I won't let that happen.
Nie.
I promise.
No to chodź, możemy iść. Czemu jesteś...
With me.
Chodź, no właśnie.
Hey.
Czemu to nie jak do psa mówi? O nie, mam, mam opóźnione audio. Chyba. To mi się nie podoba. O, zamek. Pamiętam tylko z tego let's playu, co oglądałem u, na, na tym kanale Resident Evil Polska.
What's going on?
Dalej nie pamiętam. O, ktoś nas obserwuje.
Well, at least we don't have to worry about being followed. Come on.
No.
To chyba nie będzie rzecz, którą się będzie musiał martwić. A, nieważne.
Hola, Luis here. You guys still around?
Uuu.
Well, I wanted to go home, but Ashley just had to see this castle first.
Perfect, because I have a present I want to give you. Medicine that will help to suppress the progress of your problem.
Where do we go?
Let's see. Come to the courtyard inside of the castle. We can meet up there. Ciao.
Bajo. A dzieci o... Chapter...
All right, Ashley. Luis just said.
I got it. Guess we better get going.
Yeah, we better get going. Tu mamy naszego ukochanego merchanta. Yeah. Zbieramy tutaj sobie itemiki. O, a tu tutaj co mamy? O! Vintage Compass. No, z chęcią przygarnę takie coś. Musimy iść na courtyard, tak? Wiecie. No. To co jest chyba w środku zamku, tak? O, patrzcie. Mamy aż dwie tutaj... Czekajcie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No jest tak.
Crossbows, huh? Something tells me they don't want to be friends.
No nie wyglądają, plus wyglądają jak ten, wiecie, ten gościu, ten Mendez. O kurwa, to kto?
Huh. Courtyard's gotta be through that gate. Don't think our hosts are gonna roll out the red carpet.
To jest, to jest ten gościu, co przywołał tego, tego giganta. Pamiętacie? Mam nadzieję, że oglądaliście.
What is that? Guessing it's not for decoration.
Mm. Jest gilotyna? I to chyba wszystko. Tak mi się wydaje. Widzicie? O, mogę bardziej przybiec.
Things just keep getting better.
Ja. Yeah. Będziemy mieli przejebane. Tym bardziej, że tutaj dostałem zapis. Jestem ciekaw, czy ja też tak wyglądam, jak idę w nocy do kuchni. Nie mam pojęcia, czy oni mogą mnie zauważyć, więc chodźmy tędy. Ashley, szybko chodź. Intensywna muzyka. O.
Uuu. Co on robi? Może ja... Co to jest? O kurwa. O kurwa, chodź, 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 chodź. O kurwa, uciekaj, uciekaj. Spread out, spread out. O ja ci pierdolę. Co to kurwa było? Jakim cudem on to rozwalił?
Are you okay?
Yeah.
Boot knife. Co to jest? Jeez. Klimatyczne. O, widzę, że zaczyna się tutaj um, gameplay intensyfikacja. Gameplay intensifies. Tutaj byliśmy. Um, niestety tego nie możemy otworzyć, więc będzie trzeba przed kimś spierdalać, to... No jesteśmy w dupie, tak? Ja bym się jakoś za bardzo... O nie. To mi się nie podoba, chłopaki. Ciekawe miejsce, że nie wiem, gdzie oni są, jakby... Dosłownie ich nie widzę. Oni, oni przed chwilą...